Strzałeczka, witam was bardzo, bardzo serdecznie już w szóstym odcinku. Zagrajmy w Pokemon Fire Red. I co? W ostatnim odcinku co? Zdobyliśmy tak. Ja to tak na zaś nagrywam odcinek, więc muszę sobie przypomnieć. Tak, druga odznaka zdobyta. O ile dobrze pamiętam, w poprzednim odcinku jeszcze wymieniliśmy Spearowa na Farfetch'ta, tylko że muszę zmienić. Chciałbym zmienić na oryginalne imię, czyli Farfetch'd. Ale dobra, przydałby się, nie wiem, jak myślicie, trochę jeszcze wytrenować, jakby się go przydało. I zaraz zobaczymy. Wow. Tylko przydałoby się jeszcze właśnie go podekspić trochę. Uuu. Nie, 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 dobra. Jedziemy, jedziemy z Pikachu. Dobra. O, przynajmniej 10. poziom zdobył. Dobra. I trochę podekspiłem naszego Charmeleona. Dobra, na niego to Pikachu najlepszy. Na latający najlepszy Pikachu właśnie. Czekaj, a mam jakieś te... A, nie mam. A zobaczę ten. O, świetnie. Coś mi się zdaje, że zadziała właśnie na Odisha. O, nauczy się ataku Leer, ale to na nic mi się ona nie przyda. Niestety. Dobra, szybko zrobię na przyspieszeniu. I jedziemy. Ten co masz do powiedzenia? Kupiemy. On wyrównuje grunt. Machopa wykorzystuję do tego? O, zaraz, tylko może przydałoby się dokupić w torbie. Dobra. O, potiony. Przyda się. I co mamy? Oczywiście. <clears throat> Zaraz, tylko oczywiście czekajcie. Jak myślicie, przydałby się może trochę trochę PJ'a zawalczyć. Wow.
Pidgey zemdlał. No. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra. Mam tu jakiegoś... A, Gluma nie mam akurat. Dla pewności jeszcze trochę tego Farfetch'ta <clears throat> ulepszę. A najpierw jeszcze dla pewności tego Geodude. Dobra, tego na Pikachu. Aj! Kurde, chciałem Thundershocka, niestety. Ale dobra, sparaliżowałem go. Dobra. I załatwiony. Nie, dobra, to ja zwieję może. Oj, oj, oj. Przypadek nie tutaj. No uciekaj no. Może wskoczę na ten statek w końcu, żeby już nie przedłużać odcinka, bo już widzę już prawie 5 minut nagrania. Witamy S.S. Anny. Przepraszam, czy okaże mi pan bilet? Tak. No to możemy wchodzić. No i gitara. Bonjour, jestem le kelner na tym statku. Z przyjemnością podam panu, co sobie życzy. Ale bardzo cichy typ. Ale co? Wchodzimy od pierwszego pokoju. I możemy w każdym pokoju spotkać jakiegoś przeciwnika. Wow. Dobra. Na niego to Geodude. Super efektywne, bardzo dobrze. Pokój numer 2. Wygląda się zmęczonego. O, subcio. Czyli tak, muszę zapamiętać, żeby w tym pokoju odpoczywać, w tym drugim od prawej. Dobra. Ha, ty gnojku, włazisz tutaj.
Wow. O, super. Super, super, super. Dobra. No tak. Zapomniałem, że Pidgey jest bardzo <clears throat> podatny na truciznę. O, dobra. Jeszcze raz u niej wezmę. I teraz do tego pokoju. Kelner, proszę mi podać placek z wiśniami. Ale ja nie jestem kelnerem, więc przykro mi. Wigglytuff? Takie podróże poważnie kształcą. A coś dzieciak ma do powiedzenia? Stój. Mhm. Zawsze podróżuję z Wigglytuffem, no tylko tyle ma do powiedzenia. Kocham Pokemona, a ty? No zobaczymy, jak bardzo kochasz. Uła. Zaraz przyjdę tam do was. Nie, to nie ten pokój. To był chyba ten. Dobra, to ty. Nie, nie tego. O, 13 level, Farfetch'd. No i załatwiony. Uuu, no i Pidgey ewoluuje. Mogę się założyć, że to nie będzie Pidgeotto. A w sumie jest chrupna. No i gitara. Teraz przejdę do tego ostatniego pokoju.
Jestem agentem policji, jestem na trój zespołu R. To coś niedobrego. Dobrze wiedzieć. A tu? A tu widzę kuchnia. Ale w kuchni znalazłem Great Balla. Pierwszy na tym. Pierwszy w tej mojej serii. O, no super, co sądzisz o swoim Machopie? Ale pozwól, że wezmę swojego super potiona. Dziękuję. No tak, oczywiście Horsea. Nie, Sheltera nie. Ła. Czekaj, co jest dobre na wodne? Elektryczny. <laughs> Są bardzo podatne na elektryczne. Tentakul. Nie. No i jest załatwiony. Wezmę Pikachu do walki. No i gitara. Załatwiony. Uff. O, i dobrze, to już Farfetch'd 15 level. Bardzo dobrze. No i gitara. <laughs> Następny. Horsea załatwiony. Kurde, no same Horsea ma? No i 20 level. A patrzę, co to jest ten slam. Wróg trafiony. O, slam. Nawet się przyda. Dobra, double team. Aether. Czekaj, co to jest ten Aether? Aha. Czyli 10 punktów więcej dodaję. Idealny <clears throat> sposób, by wytrenować swojego Pikachu. Wow. Dobra.
Później ataki jakoś się przydają. O, najpierw tak, tego. Wędkarza. Oj, przepraszam. Wow. Dobra. Fury Attack, bardzo dobrze. Ojojoj. Shellder. Ale Shellder nawet się nie zda. Dobra, przynajmniej jakoś na Pikachu użyłem. O, super efektywne, bardzo dobre. Uch, Machopa na niego użył. Myślałem, że znów jakiegoś wodnego. Dobra, tych pokonałem. A, zaraz. Może tu się znajdzie coś? Hiperpotion. <laughs> Kto by się spodziewał, że w koszu na śmieci go znajdę. Dobra, ty, weź mnie podlecz. Dobra, schodami na górę. Przemierzyłem cały świat, ale nigdy nie spotkałem Pokemona, który spałby tak twardo jak ten. Wyglądał jakoś tak. Snorlax. Okej, dobra. No to oczywiście standardowo Pikachu. Pikachu wymiata. To chyba będzie... Aż chciałbym nazwać ten odcinek Pikachu wymiata. Tytuł tego odcinka. Oczywiście łatwo poszło. Teraz ty. Pikachu przeciwko Pikachu. Wow. Nie, on jest chyba typem latającym. Dobra, na Pikachu najlepiej typ kamienny. Stardust. O, ciekawe, gdzie tutaj jest Stardust? Piękny czerwony piasek. Można go drogo sprzedać. A w Pokémon Go Stardust się przydaje do ulepszania Pokemona. Statki.
Dobra, no dobra, dawaj. Oczywiście tak, Pikachu to ja na niego Geodude. No i gitara. X atak. Okej. <clears throat> Aha, tak, Growlithe oczywiście. To ja może też Geodude. No i gitara. No i proszę, nawet już 18 poziom, a dopiero co ja wymieniałem właśnie tego Farfetch'ta. O, i 21. Self-destruct. No, przyda się. Zaraz zobaczymy. Tylko że to jest, że tak powiem, zdetonowanie siebie. Mój tatuś... Nie, ja i mój tatuś uważamy, że strefa safari jest super. Chciałbym móc tam wrócić. Rzadkich Pokemonów. O, to super. Dobrze wiedzieć. A to co, coś... Często mówią chorób. Nie, to nie ten. O, tutaj. Tylko wezmę... Dobra. I właśnie tak to jest. Lubię to przewijać ciągle. A zaraz zobaczę, co jest tam na górze. Aha, tylko z marynarzami sobie powalczę. Oczywiście Farfetch do tego idealnie się nadaje. Ten tak kurde Pikachu na niego. <clears throat> Dobra. I gitara. O, 22 poziom. Okej, dobra. Kich. A, czekaj, a zobaczę na tego. A, bo dobra, już nieważne. Już użyłem Pikachu. A, tylko z tymi dwoma mogłem sobie powalczyć, dobra. Dobra, no to jedziemy. Czekaj, tylko zapiszę.
No i gitara. O! No i znowu on! No chyba sobie żartujecie. Bonjour! Co ty tutaj robisz? Na planecie, więc jak tam twój Pokédex? Jesteś rodzaju kolek, różne typy są wszędzie. Przeczesuj każde źdźbło trawy i szukaj nowych stworków. Dlaczego masz tutaj 4 w Pokédexie? Dobra. Raticate. Wow. I dobra, Wartortle. Aj! Będzie efektywny. No tak, a akurat mojego Pikachu załatwił. Na Wartortla, co będzie idealne. Spróbuję tego. No nie. O, dobra. Kadabra. A zobaczymy. Oj, oj, oj. <laughs> Nie no, ten Farfetch'd to przynosi mi szczęście. Jezus, Farfetch'd mi szczęście przyniósł. O. To się czuję choroba. Poczekaj. Pokemona będziemy. O, super. Nareszcie dostaliśmy HM Kata. Fuj, no i po co to... No i po co patrzyłeś? Dobra, to już chyba czas spadać. No to papa. Już 21 minut odcinka przeszło. I otrzymaliśmy oczywiście ten. Otwórz. O, kata użyliśmy. Na kim użyjemy? Może na Farfetch'tu. Dobra.
Dobra, i zobaczymy może z ciekawości, <clears throat> jakich Pokemonów używa. A, tutaj taki Aha, czyli tutaj to niejaki generał, znaczy porucznik Sar, niejaki porucznik Sar, czy jakoś tak używa elektrycznych Pokemonów. To będę musiał, czyli Geodude tutaj świetnie się sprawdzi, to będę musiał go trochę wytrenować. Dobra, to się go wytrenuje. Dobra. Wow. Dobra. Dobra, to Pikachu na niego. I atakuj piorunem. Ojej, ojej, ojej. Nie no, Ekans, znaczy na Ekansa to się nie sprawdzi. Co by tu wziąć? Mankeja wezmę. Dobra. I gitara. Coś mi teraz nie będzie przydatne? Nie, Geodude na pewno. Dobra. O, ale Drowzee nieraz by się przydał. Bo podobno bardzo dobry hipno będzie z tego. Dobra. No nie pudłuj, no Geodude, no co ty robisz? Wow.
Dobra. Atakuj go. Zubat. Czekaj, antidotum. Powinien mieć. Okej. I jedziemy. I akurat to super efektywne. O, i Nidorino. No i gitara. Załatwiony. O, a ten używa, widzę, elektrycznych Pokemonów. Załatwiony. O, dobra, kolejny Magnemite. I 24. O, i nawet już ma ewolucję Magnetona. <clears throat> No i 10. poziom. Bellsprout. Odisha. No i gitara. Tak załatwił wszystko. Wow! I do Geodude już ewoluuje. Yeah! Jaki to będzie Pokémon? Graveler chyba, czy jakoś tak. No i elegancko. Tylko oczywiście podleczę i będę kończył ten odcineczek. Oczywiście tak, już żadnego Pokemona nie wymieniałem. Przez co będzie już w porządku. No to co, no to będziemy w następnym odcinku już walczyć właśnie z tym, z trzecim liderem sali. Tylko oczywiście zrobię tak. Zapiszę. I co? I oczywiście będę kończył, więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Znaczy, tak właśnie w sensie. Więc co? No to trzymajcie się, strzałeczka i na razie.